Witajcie moi kochani. Idziemy sobie dzisiaj do Netto na przegląd półek. Spójrzcie, jakie mamy dorodne piwonie. A ich cena to, moi kochani, nie wiem czy jest.
Oj.
Róża, róża, nie za bardzo. Wiecie, nie wiem czy wam powiem cenę, choć bardzo bym chciała. Jest.
Jest.
dziewiętnaście złotych. Ale wiecie, co mi tak pachnie? Frezje. No przepięknie pachną.
A, frezję.
Frezja, bukiet kosztuje dziewięć złotych. Także zobaczcie, jakie ładne. Alstromeria, bukiet dziesięć złotych, też bardzo ładne. Takie i takie. I tu zobaczcie, mamy cenóweczkę. Livistona czterdzieści złotych. Paproć w amplu trzydzieści. A mamy tą paproć na żywo, żeby podglądnąć. To jest chyba ta.
Mm, to tak.
Mhm. Tak wygląda. A tą Livistonę, to nie wiem, to chyba tutaj, nie? Livistona bardzo ładnie wygląda. Fajne kwiaty, takie duże liście. O, udało się. Także taki też spory kwiatuszek. Fajny. Co tu jeszcze mamy? Fuksję. dziewięć złotych. Ym, I co jeszcze? To nie wiem, jak się czyta. Sundaville, Sandaville.
Travestika.
Ym, dwadzieścia złotych. Kurkuma trzydzieści trzy. To tutaj. I jeszcze mamy chryzantemę za dziewięć i trawę. Trawka kosztuje trzynaście. Jakie fajne, cieniutkie włoski takie. Fajnie wygląda. Tu mamy jakieś zielone jeszcze. Zielone rośliny i powiem Wam, jak to wygląda. Patrzcie. Miks roślin zielonych trzydzieści trzy albo czterdzieści złotych. Kapciuszki jakieś mamy takie. Tu jest napisane sandały damskie trzydzieści pięć złotych. Faktycznie z takim, zobaczcie, paskiem z tyłu. Lekkie, ogrodowe takie. Różne kolory czarne. Są jeszcze takie beżowo-różowe, coś takiego. Mamy poduszkę pod plecy. Poduszka pod plecy kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych. Przez tą folię to tak średnio to wszystko widać. Ale coś tam widać. Kompresor samochodowy sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Obok mamy głośnik Superbox, zobaczcie, czterdzieści dziewięć złotych. Taki. Nadaje się do karaoke, do, do radia, żeby sobie posłuchać. Mamy kabelki do ładowania. O, proszę bardzo. Taki dosyć gruby kabelek, to fajnie, bo to taki solidniejszy, za dziewiętnaście. Tu mamy z kolei odkurzacz samochodowy za dwadzieścia dziewięć złotych. Gaśnica proszkowa trzydzieści dziewięć. Masa czyszcząca, pokażcie. Masa czyszcząca taka dziewiętnaście złotych. Do czyszczenia lakieru, usuwa zabrudzenia i nie rysuje. Gąbka do mycia, ale duża, spora gąbka, patrzcie. Można sobie autko wypucować, siedem złotych. Tu jest taka gąbka też dwustronna, z jednej strony tak, z drugiej takie frędzelki. dziewięć złotych. Klucz do kół typu L dwadzieścia pięć. Hmm. Apteczka samochodowa dwadzieścia pięć. Uchwyty do telefonu dziewiętnaście złotych. Dywaniki samochodowe cztery sztuki w cenie dwudziestu dziewięciu. Takie. Tu jest szlifierka kątowa za dziewięćdziesiąt dziewięć. sześć stopni regulacji prędkości, pokrywa ochronna, yy, dwa w jednym do przycinania i szlifowania, yy, przestawianie bez użycia narzędzi. Także taką ma moc. Możecie sobie zerknąć. Dekola-, dekoracja solarna L E D owa, yy, metalowa za dwadzieścia pięć. Tu jeszcze są takie z taką wróżką, z ptaszkiem i z motylkiem. Zobaczcie, komin do rozpalania grilla. I on jest w cenie dwudziestu pięciu złotych. Tak wygląda. Tu zobaczcie, jaki duży szampon. Czarna rzepa. Szampon z naturalnymi ekstraktami, z witaminami, familijny, jeden litr, trzynaście złotych. Tu mamy z kolei szampony za szesnaście złotych. Łagodny, regenerujący, adaptogeny ekstrakt z wanilii do włosów zniszczonych. A drugi, proszę Państwa, szampon łagodny, wzmacniający do włosów bardzo suchych.
Patrzcie, co znalazłam. Zupa chrzanowa z pulpecikami. Spichlerz rusiecki, siedem złotych. Bez dodatku barwników, fosforanów, mięsa oddzielonego mechanicznie, także fajnie. I ile ten słoiczek ma? czterysta siedemdziesiąt gramów. A mamy jeszcze też żurek. Patrzcie, żurek mamy z wędzoną kiełbasą i chrzanem. Też siedem złotych. Oliwki różne za dziewięć złotych. Grillowane, zielone, nadziewane pastą z jalapeno. I jeszcze mamy, słuchajcie, tutaj jakieś, także spory wybór oliwek. Nadziewane pastą czosnk-, czosnkową, tak. Też dziewięć złotych. Tu jeszcze są jedne, też oliwki grillowane, zielone, nadziewane pastą z czerwonej papryki. Trzy rodzaje widzę tych oliwek. Tu mamy czarne za piętnaście, duże. Duży słój. Zielone też za piętnaście. Arbuz cztery złote. To kiedy ta promocja? Do czwartego czerwca. Malinki mamy, zobaczcie. Małe opakowanie. osiem złotych taka cena, sto dwadzieścia pięć gramów. Ja bardzo lubię malinki i bardzo lubię truskawki. Truskawki też pakowane. Pojemniczki pięćset gramów, piętnaście złotych. No to już teraz za, za taką kwotę można kupić kilogram nawet truskawek, także no nie wiem. Borówka sekoja dwadzieścia złotych. Prosto, słuchajcie, z Maroka. dwieście dwadzieścia pięć gramów. Tutaj patrzcie, jaki Sanlúcar. <laughs> Śliweczki szesnaście. Mamy brzoskwinie tak też pakowane w koszyku siedem złotych. No to wychodzi tak po pięć sztuk w opakowaniu. Morele dziesięć złotych. Morele, ile to jest? pięćset gramów w opakowaniu. Żółty pomidor trzynaście złotych. Jedliście żółte pomidory? Bo ja przyznaję, że nigdy nie próbowałam jeszcze. A ostatnio widziałam gdzieś w gazetce białe truskawki, ale też nigdy nie, nie próbowałam. Myślę, że to już tyle z nowości, jeśli chodzi o, o Netto. Także dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę przyjemnego dnia i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa, pa.